Witam Państwa serdecznie. <clears throat> Dzisiaj będzie oczywiście znowu rysowanko. Bo dawno nie było rysowanka. Dzisiaj będzie znowu rysowanko. Malujemy taką kubkę. Widzicie? Taką kubkę namalowaliśmy. Zobaczcie. Widzicie? No, teraz sobie tutaj spódnicę taką namalujemy. Jeżeli wy chcecie, to oczywiście możecie pisać w komentarzach różne rzeczy. Ja tu będę odczytywał. Bardzo dziękuję, że jesteście na moim kanale. Będzie mi serdecznie bardzo z tego powodu miło. Jutro będzie następne rysowanko. Podpowiem. Czasami też będę nagrywał takie historie, że będę opowiadał o Robloxie, ale to będzie teraz Roblox rzadko, a więcej będzie tego rysowania. W szczególności gdyby zabrakło papieru, to się dokupi i będziemy i tak dalej rysować. Jeżeli wy macie papier, to zostawcie pod tym filmem łapęcie i piszcie w komentarzach, kto ma, a kto nie ma. Okej. Mam nadzieję, że będzie dużo tych takich komentarzy, bo ja ich bardzo potrzebuję. Tak. Dobrze, tutaj sobie coś namalujemy. Takie wąsy pani namalowaliśmy. Nie wiem, czy widzicie, widzicie? Tak? Halo. Widzicie? Halo. O, tutaj. Widzicie te włosy tutaj, co są namalowane? Czekajcie, bo mi... Albo mi lata kartka, albo w ogóle... Ja nie wiem, co się dzieje. Dobra. Jakoś namalujemy to. Tutaj brody jeszcze namaluję. Słodko. Słodko to wygląda jak kwiatuszek. Nawet namalujemy tutaj takiego kwiatuszka. Widzicie, jaki ładny? No piękny. Jeszcze listki domalujemy. <coughs> Przepraszam, ale trochę jestem przeziębiony. Przepraszam za dźwięk, ale jestem przeziębiony trochę.
I mam bardzo silny katar, więc no trudno, ale musicie jakoś to przytrzymać. Jeżeli wam się nie podoba ten odcinek z tym katarem, z tym dźwiękiem, to trudno, ale musicie włączyć na przykład inne, możecie rysowanie włączyć, inny odcinek możecie włączyć na moim kanale i sobie oglądać. Oczywiście polecam swój kanał. Zobaczcie, jak ładnie. Zobaczcie, widzicie? Serduszko to namalowałam, widzicie? Tutaj takie serduszko, tylko że może być trochę takie rozmyte, ale zaraz jakoś tutaj wam pokażę. Chyba widzieliście to serduszko tutaj jest, zobaczcie. Czekajcie chwilę, tylko ja sobie tutaj więcej miejsca porobię, bo mam mało. Dobra, teraz jest spoko. Teraz będziemy sobie malować oczywiście jakiegoś pana sobie namalujemy. A to jest oczywiście pani z taką brodą. A teraz może namalujemy taką teraz panią, taką inną dziewczynę. Też będzie ładna, też będzie podobna do tamtej. Zobaczcie. Ładna czy brzydka? Piszcie w komentarzach. Dobrze. Taki uśmieszek tutaj mały namalujemy, takie kropeczki. <laughs> No. O, zobaczcie, jaki wielki uśmiech. <laughs> Zobaczcie, uśmiech. Dobra. Bardzo dziękuję, że mnie pozdrawiacie. Jesteście bardzo mili. Szczególnie pozdrawiam tych subskrybentów mojego kanału. Mam nadzieję, że subskrybenci tego kanału mnie oglądają. Proszę cały czas subskrybować. Chcę mieć więcej na liście osób niż teraz mam, bo ja potrzebuję 64 subskrypcji. Bo wtedy nagrywam nową parodię.
Możecie być dumni. Tak, możecie być dumni. Oczywiście, że to zrobię. Ale jak zostawicie 64 dopiero. A widzę, że tu mniej jest niż 64 subskrybentów na moim kanale. A musi być 64. Kto zostawi 64, oczywiście ich pozdrowię. A kto chce w ogóle przejąć, bo kto chce oglądać mnie również na YouTube Studio, kto chce oglądać mnie również na YouTube Studio, musi być wtedy 1005 subskrybentów, bo ja ich bardzo potrzebuję. Jeżeli będzie 1005 subskrybentów, to możecie oglądać również YouTube Studio i same YouTube. I możecie wtedy na YouTube Music również słuchać moich muzyczek, takich kołysaneczek. Będę oczywiście robił takie kołysaneczki czasami na utworze YouTube. Samym YouTube tak naprawdę. Na samym YouTube tylko możecie usłyszeć te piosenki. Ale za 1005 tylko możecie mieć darmowe już YouTube Studio. Będziecie mieć dostęp wtedy do YouTube Studio, ale musi wtedy być na moim kanale 1005 subskrybentów. Jeżeli tyle dacie, to po prostu przypnę oczywiście wam serduszko, jak będzie ktoś pisał w komentarzach, to przypnę serduszko, że bardzo pozdrawiam, napiszę, że pozdrawiam tego, co pisze w komentarzach. Mam nadzieję, że będziecie pisać komentarze, bo to jest na live, dlatego żebyście dawali subskrypcję i w ogóle wszystkie inne live. Dobrze, żegnamy się, widzimy się oczywiście również jutro na następnym rysowanku. Bye!